pięćset lat temu załoga europejskich marynarzy po raz pierwszy w dziejach ludzkości okrążyła świat. Flotylla pięciu statków pod dowództwem Ferdynanda Magellana, Portugalczyka w służbie króla Hiszpanii, wypłynęła, jak niegdyś Kolumb, w celu znalezienia zachodniej drogi do Indii i wysp korzennych, Moluków, z których miała przywieźć drogocenne przyprawy. Trzyletnia wyprawa okupiona została nadludzkim wysiłkiem i życiem ponad dwustu ludzi i stratą czterech okrętów, które płynęły dziesiątki tysięcy mil w ekstremalnie trudnych warunkach pogodowych i nawigacyjnych, ponieważ przynajmniej większość trasy wiodła przez morza i lądy dotąd nieznane Europejczykom. Ich osiągnięcie w dzisiejszej skali można by porównać tylko do lotu na Marsa. Żeglowali niemal siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, ginąc z chorób, głodu, sztormów, konfliktów i w końcu znaleźli nie tylko nową drogę do Azji przez nowo odkryty Ocean Spokojny. Biblioteka Uniwersytecka we Wrocławiu przy okazji okrągłej rocznicy postanowiła przypomnieć ten wyczyn, pokazując trasę wyprawy armady molukańskiej dookoła świata na przepięknych, wczesno-nowożytnych mapach z własnych zbiorów. Jak ważne było to wydarzenie i co trzeba było odkryć, zanim wyruszyło się w odległą podróż, pokazuje ta mapa Abrahama Orteliusza, przedstawiająca świat starożytny, ponieważ do wielkich odkryć ludzkość wiedziała o sobie tylko tyle, że mieszka w Europie, Azji i Afryce, a tak naprawdę tylko na pograniczu tych trzech kontynentów. Dalej, jak chciało się popłynąć, to była terra incognita. I w taką wybrał się Kolumb pod koniec piętnastego wieku i w tysiąc pięćset dziewiętnastym roku wyprawa Magellana. Z tym, że jej cel był jeszcze bardziej ambitny. Należało dopłynąć do Ameryki i dalej, ale dalej nie znano drogi. Wypłynięto z Sewilli, stąd przepiękny widok miasta z atlasu Brauna i Hogenberga, który pokazuje również port nad rzeką Guadalquivir. Stąd w sierpniu tysiąc pięćset dziewiętnastego roku armada wyruszyła, żeby we wrześniu wpłynąć na ocean i stamtąd w kierunku południowo-zachodnim przez Wyspy Kanaryjskie, tu widzimy je, jak omija armada na mapie Europy, popłynąć dalej w kierunku Ameryki Południowej. W listopadzie tysiąc pięćset dziewiętnastego roku przekroczono równik, a w grudniu armada dopłynęła do Ameryki Południowej, robiąc sobie przerwę w okolicach obecnego Rio de Janeiro, ale że był to teoretycznie obszar przyznany Portugalii. Szybko popłynęli dalej i w styczniu zrobili już sobie dłuższy postój na obszarach, które później miały być hiszpańskie, czyli w zatoce Rio de la Plata, a dłużej tam zabawili również z takiego ważnego powodu, że było to miejsce, które Magellan uważał, że tam może być to przejście na Morza Południowe, czyli obejście Ameryki Południowej od południa, żeby wpłynąć na szlak przez nieznane morza do Azji Dalekowschodniej. Niestety okazało się, że jak popłynęli w tą zatokę, bardzo dużą zresztą, gdzie na początku nie było widać brzegu naprzeciwko, Więc wydawałoby się, że to jest zmieniający się kształt kontynentu, za którym już będzie to przejście, opłynięcie Ameryki. Niestety zatoka stawała się coraz węższa, woda coraz słodsza, no i okazało się, że jest to wielkie ujście ogromnej rzeki. Trzeba zawrócić i szukać dalej. Był to koniec świata, za którym już żadne mapy nie wskazywały lądu i nic poza tylko matematycznym określeniem pozycji. Te mapy są oczywiście z szesnastego i siedemnastego wieku, gdzie już były w znacznym stopniu poznana linia wybrzeża, ale oni płynąc nie widzieli tego w ten sposób. Oni zaznaczali sobie tylko pozycję. Magellan miał w kontrakcie dopłynięcie aż do siedemdziesiątego piątego stopnia szerokości geograficznej południowej w poszukiwaniu przejścia Ameryki Południowej od południa, ponieważ w ogóle nie miano pojęcia, co tam jest, ale każdą większą zatokę z nadzieją traktowano, że to może już tam. Ale widząc po drugiej stronie brzeg, jednak spodziewano się, że to raczej zatoka i w takiej jednej z większych zatok na południu obecnej Argentyny, którą Magellan nazwał Zatoką Świętego Juliana, przez dłuższy czas zatrzymali się, ponieważ nadchodziła zima. Był to wprawdzie marzec roku tysiąc pięćset dwudziestego, no ale koniec marca tam na południowej półkuli to jest początek wiosny u nas, ale tam początek jesieni, no i okazało się, że jest coraz bardziej wiecznie zimno i jeżeli w przewidywalnym czasie dwóch, trzech miesięcy nie znajdą przejścia południowego, no to zaskoczy ich noc polarna. Bardzo się jej bali, bo nie wiedzieli, jak będą musieli daleko na południe popłynąć. Zarządzono zimowanie w tej zatoce i przełom jesieni i zimy, czyli środek roku tysiąc pięćset dwudziestego spędzili prawie pięć miesięcy w tej zatoczce. Taki pobyt w jednym miejscu bez żadnych atrakcji powodował niestety wiele konfliktów między kapitanami, a zwłaszcza hiszpańscy kapitanowie zbuntowali się przeciwko admirałowi, który był Portugalczykiem, i chcieli go zmusić do powrotu, uwięzić go, ale Magellan sobie poradził. Nie tyle krnąbrych, to buntowniczych kapitanów poskromił, dwóch skazał na śmierć, jednego z nich zostawił na bezludnej wyspie i popłynęli dalej. Już jesienią tysiąc pięćset dwudziestego roku, czyli tam była wiosna. Jeden z okrętów, najmniejszy, Santiago, wypuścił admirał przodem, żeby penetrowała teren i może wcześniej znalazła ten przesmyk czy obejście Ameryki. Okazało się, że najmniejszy z tej flotylli, Santiago, wpadł w sztorm i blisko brzegu się rozbił. Załoga wprawdzie przeżyła, ale statek zatonął i tylko dzięki niewiarygodnemu wysiłkowi dwóch marynarzy, którzy drogą lądową wrócili do portu Saint-Julien, dotarli do kapitana, który płynąc wzdłuż brzegu podjął marynarzy, którzy przeżyli z Santiago. I popłynęli dalej. I po tym nieszczęściu zdarzyło się szczęście bardzo wielkie.
Pod koniec października tysiąc pięćset dwudziestego roku zauważono możliwość takiej wielkiej zatoki, która dawała nadzieję, że jest to cieśnina. I wpłynęli w bardzo niespokojne wody z wieloma skałami i fiordami, ale jednak głębokie i słone, czyli nie mogło to być ujście żadnej rzeki. pierwszego listopada tysiąc pięćset dwudziestego roku, dokładnie pięćset lat temu, okazało się, że jednak jest to cieśnina i coś, co Magellan nazwał cieśniną patagońską, na początku postanowił nazwać cieśniną Wszystkich Świętych. Po jego śmierci marynarze na jego cześć nazwali ją cieśniną Magellana i tak pozostało do dzisiaj. Natomiast statki, robiąc tam różne postoje, pogubiły się między sobą przy różnych nabrzeżach, między fiordami. Jeden z nich pod takim pretekstem powrócił do Hiszpanii. Pech chciał, że to był największy frachtowiec, większy nawet od flagowego Trinidadu Magellana, który miał na swoim pokładzie większość zapasów do przepłynięcia przez Pacyfik. No i miał na czym wrócić do domu, natomiast te trzy pozostałe statki, jak przepłynęły przez cały listopad cieśninę Magellana, wpłynęły na otwarty ocean z minimalnymi zasobami żywności i wody. No, problem okazał się być ogromny, bo wprawdzie wypływając na nowy akwen, zobaczyli, że jest tam zupełnie inna aura, super pogoda, woda spokojna, nawet sprzyjające wiatry. Stąd Magellan nazwał to nowo odkryte morze Morzem Spokojnym, a później Oceanem Spokojnym, bo się okazało, że, że to jest ogromna woda, taka, jakiej sobie jeszcze nie wyobrażali. No i za to zapłaciło życiem wielu marynarzy, ponieważ jak popłynęli na północny zachód, nie spotkali żadnej wyspy. Skończył im się cały zapas jedzenia. Płynęli ponad trzy miesiące, dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć dni, przekraczając drugi raz równik i dopiero po tych prawie stu dniach, gdzie zdążyli nawet zjeść skórę z rei, które były nimi obwinięte, dopłynęli do wyspy Guam. Dzisiaj nazywamy wyspę Guam, część archipelagu mariańskiego, które z daleka patrząc Magellan nazwał wyspami żagli, bo byli tam ludzie, którzy mieli łódki z żaglami. Bardzo szybko zmienił zdanie, ponieważ sam jak wypłynął szalupami z okrętów na brzeg, to mu tubylcy te łódki pokradli, więc zmienił zdanie i nazwy tych wysp nazwał je wyspami złodziejskimi. W kwietniu tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku dotarli do zachodnich Filipin. Tam już spotkali ludzi bardziej cywilizowanych w tym kontekście, że mieli oni kontakty wcześniej z Chinami, byli politycznie zorganizowani, nawiązano wręcz traktat o przyjaźni z królem Hiszpanii. Lokalny władca postanowił się ochrzcić i swój lud. Zakontraktowano różne towary i wszystko byłoby dobrze, gdyby Magellan nie chciał o tym przekonać pozostałych władców sąsiednich wysp, I w jednym z nich wpadł w konflikt, wyprawił się z wyprawą karną na sąsiednią wyspę Cebu, która nazywała się Mactan. I tam w bardzo krótkiej bitwie na plaży wręcz z przeważającymi tubylcami sam dowódca poniósł śmierć, czym bardzo zaszkodził całej wyprawie. A konsekwencje tego były jeszcze bardziej tragiczne, bo bez dowódcy pozostała część załogi wpadła w konflikt z do tej pory przyjaznym władcą Cebu, który zdradziecko zabił trzydziestu z nich, pozostali uciekali i cała wyprawa w niesławie musiała uciekać dalej na południe. Złe doświadczenie sprawiło, że coraz bardziej musieli być ostrożni, dokąd dopływają, nie wiedząc nawet, gdzie jest ich cel podróży. I na tej mapie widzimy, że krążą między wyspami Borneo a Celebesem. Tam po drodze starali się nawiązać lepsze już stosunki z lokalnymi władcami, a nawet dostali od nich przewodników, którzy poprowadzili ich bardzo skomplikowanymi drogami morskimi między wyspami do wysp korzennych. Tam bardzo już byli ostrożni, lokalny Radża skądinąd się bardzo ucieszył, że ma gości z Hiszpanii, bo był skonfliktowany z Portugalczykami. Napakowali ładownię trzech statków korzonkami rozmaitymi, bardzo cennymi w Europie, natomiast tam niespecjalnie. Wymienili je za lusterka i naprawdę jakieś drobiazgi, ale najważniejszy był traktat polityczny, który tego władcy uzależniał od Hiszpanii i to było zrealizowanie celu podróży. Był to listopad tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku, czyli dwa lata po wypłynięciu z domu. I wszystko już prawie było dobrze, z tym, że okazało się, że jeden z trzech okrętów został stoczony przez świdraki, taki rodzaj meduzy, która niszczy drewno statku, i trzeba było cały ładunek ewakuować na dwa pozostałe statki, a ten statek spalić. Załoga też przeszła na pozostałe dwa statki. No i przyszedł moment pożegnania w grudniu tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku i okazało się, że przy uroczystym wypłynięciu z portu największy statek flagowy jak do tej pory całej wyprawy Trinidad zaczął tonąć. Nie dało się go uratować, przepakowano cały towar, który się dało na jedyny sprawny, który nazywał się Victoria, a Trinidad został, żeby poddać go było dłuższej naprawie. I skończył bardzo niesławnie, bo w przeciwieństwie do Wiktorii popłynął zupełnie inną drogą, chciał znaleźć nowy szlak przez Pacyfik do Ameryki. Nie znalazł go, przez siedem miesięcy błąkali się ci marynarze po Pacyfiku, w końcu wrócili w niesławie wygłodzeni, zdziesiątkowani i dostali się do niewoli portugalskiej, a sam Trinidad został przez Portugalczyków zniszczony. Natomiast Victoria, jedyny ze wszystkich statków całej wyprawy, przepłynął na przełomie dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego roku Ocean Indyjski i przez dłuższy czas ugrzązł na południu Afryki. Nie mógł się przedostać przez przylądek Dobrej Nadziei, ze względu na to, że tam niekorzystne prądy, straszne wiatry i burze nie pozwalały bezpiecznie przepłynąć wokół niego i dopiero pod koniec maja dwudziestego drugiego roku Victoria przepłynęła na Atlantyk i dość bezpiecznie dotarła po bardzo długiej podróży do wysp Zielonego Przylądka na zachód od Afryki i na północ od Równika. I byłoby wszystko dobrze, gdyby nie to, że te wyspy należały do Portugalii, gdzie chcąc kupić ryż dla swoich marynarzy, trzynastu z nich zostało wzięta do niewoli przez Portugalczyków, a reszta musiała się ewakuować jak najszybciej na Wyspy Kanaryjskie, a stamtąd do Hiszpanii. No i zdarzył się, można powiedzieć, niewiarygodny cud, że po trzech latach wielkiej wyprawy Victoria dopłynęła do Hiszpanii i marynarze zaokrętowali w miejscu wypłynięcia w Sewilli. Było to wielkie wydarzenie, wiadomość poszła do króla, wprawdzie, że trzy lata to długo, że tylko jeden okręt powrócił i z dwustu pięćdziesięciu ludzi zostało tylko osiemnastu, że zginął komandor. No i było dużo tych złych wieści poza jedną dobrą, że jednak ktoś powrócił i przywieźli około dwudziestu pięciu albo nawet więcej ton tych wszystkich goździków, gałki muszkatułowej i innych cennych przypraw. Jak się okazało, finansowo wyprawa się udała, bo wartość przypraw, dzisiaj przeliczana na około milion dolarów, była większa niż inwestorzy zainwestowali w te pięć statków. Druga rzecz, wszystko co przywieźli jako te traktaty zawarte z władcami wysp filipińskich i korzennych, król uznał za ważne i że jest to część imperium hiszpańskiego, gdzie słońce nie zachodzi. No a do tego, jako pierwsi w historii ludzkości, opłynęli cały świat. Udowodnili, że nowo odkryty przez Kolumba ląd nie jest żadnymi Indiami Wschodnimi, tylko nowym kontynentem, który będziemy nazywać zupełnie z innego powodu Ameryką. I jeszcze druga rzecz, jak się przepływa cały glob, to traci się jeden dzień. Było to wielkie zaskoczenie i dopiero później wprowadzono linię zmiany czasu, ale był to jeden z efektów tej wielkiej przygody. Pozostała pamięć o tej wielkiej wyprawie i nazwiskiem Ferdynanda Magellana nazwano nie tylko tą cieśninę łączącą Atlantyk z Pacyfikiem, ale również dwie mgławice galaktyczne widoczne na południowym niebie, które żeglarze nazwali obłokiem Magellana.